Siema. W dzisiejszym odcinku zabieramy się za y, naprawę lamp. Będziemy wymieniać klosze. Y, no i co? Y, zabieram się na przykład za wyciąganie tych lamp. Y, tutaj na początku odkręcam te dwie śruby od zaczepów i tam gdzieś u dołu jeszcze są jakieś śrubki. Y, też posługuję się internetem, żeby też czegoś nie połamać. Zapraszam do oglądania. No więc lampy mam wyjęte. Ktoś tu już był. No i tutaj ten zaczep od tej strony, on jest odłamany. On się trzyma na tym i no ogólnie lampa nie będzie się bez tego trzymała, nie? Ale no po prostu jest to ułamane z dwóch stron. No i tak, zauważyłem jeszcze jedną rzecz, że tutaj też ktoś był, bo o, tutaj było coś kminione. No ale dobra, będziemy to jakoś zaraz biorę na stół, będziemy rozmyślać, jak to rozkleić. A więc mamy pierwszą lampę, to zdjąłem z góry ten taki plastik. No i ogólnie ktoś tutaj chyba po taniości wymieniał ten klosz i zrobił go na silikon. Więc jak tu podsadzałem śrubokręt, to to odchodziło w miarę, więc spróbuję podrywać ten silikon ile się da i po prostu spróbować to odczepić. Powinno być git z tą lampą. Zmieniła się trochę sytuacja, jest następny dzień. Rozkleiłem tą lampę, co też było mocno utrudnione, bo yy, tam był silikon wszędzie nawalony, w ogóle ten klosz stary był pęknięty. No ale to to nic. Jak to rozkleiłem, ogarnąłem, że te klosze, co tutaj dostałem, nie mają tej listwy górnej świecącej. No i okazało się, że nie można tego przełożyć, no i te lampy muszę po prostu, znaczy te klosze muszę sprzedać. A klosze, które y, są y, z tą brewką, kosztują jakieś siedem stów. Pewnie się znalazło za pięćset, no ale potrzebuję tego na szybko. Yy, no to kupiłem lampę. Ona jest jakby w ok stanie, się lekko tutaj to spoleruje, ale tak jest o wiele lepsza niż tamta. A tą moją jedną spróbujemy zaraz przeszlifować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Powinno być ok.
A więc lampa jest wyszlifowana i na początku było tysiąc pięćset, później dwa tysiące i dwa i pół tysiąca. No i co? Jakbym miał bezbarwny, to bym malował teraz bezbarwnym to, ale że nie mam, no to przelecimy polerką, one stepem, taką pastą i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A więc tak wyglądają dwie lampy. Mało się różnią, więc zakładamy. A więc koniec końców wpadło na lampy zregenerowane, bo u mnie się okazało, że ja mam w ogóle jeden skrętny, drugi zwykły. Teraz są oba skrętne. W końcu bierzemy się za montaż. Yy, a więc nowe lampy założone. Yy, podobno mają coś tam lekko przyparować do tygodnia, bo są świeżo, świeżo klejone, ale udało się to ogarnąć, więc w tym odcinku będzie na tyle. Dzięki za oglądanie, siema.